Hej, hej, witam was, moi kochani, w kolejnym odcineczku mm, z naszych Bloonsów. Musimy tu zrobić taki jeden teraz zamętni, mm, czyli sprzedać ten z tego first strike'a naszego, spróbować tu, ee, dobra, dwa first strike'i sprzedać i spróbować tu wkleić stateczek, moi drodzy. E, tylko po to, żebyśmy teraz mogli resztę sprzedać za zawyżone wartości, nie? <laughs> We smart. We smart, więc teraz sprzedajemy sobie to wszystko, co nam niepotrzebne tutaj w naszym zasięgu. Ok. Teraz tutaj możemy sprzedać sobie to na pewno. Sprzedać sobie naszych druidów, których na razie nie potrzebujemy. Tego alchemika też nie, tego awatara też nie. Yy, teraz tak, to jeszcze wchodzi w zasięg, to jest dwanaście siedemset. To już jest, to już nie wchodzi, widzicie, jedenaście dwieście. Więc musimy tutaj, moi kochani, zacząć odbudowywać naszą flotę handlową. Nasza flota handlowa tu musi stanąć na nowo. <laughs> Czy tego chcemy, czy nie? Musimy mieć naszą starą, nową, starą flotę handlową. Dobra. Nową, starą flotę handlową. Myślę, że teraz będziemy mogli sobie tutaj zrobić czwarty tier i sprzedać pozostałe. Mhm. Dobra. No i odbudowujemy naszą starą, starą, nową flotę handlową. Zanim ruszymy dalej, musimy tu już mieć te pieniądze nasze rozdysponowane, żebyśmy tutaj nie tracili już grosza, bo my musimy do setnej rundy zarobić kupę pieniędzy. Wiemy już, że na osiemdziesiątce straciliśmy co najmniej kilkanaście sekund na mm, zabawie, w sensie na tym, że zabrakło nam first strike'ów i że mieliśmy za słaby damage. Osiemdziesiątkę można jeszcze spróbować spałować one-shotem. A, czy tu już nam nie wejdzie stateczek żaden? Spróbujmy tu zmieścić dwa w jakiś magiczny sposób. Jeden. O, o, o. Jest. Drugi. Trzeci już nie. Dobra. Idziemy dalej. Yy, I co my będziemy robić na setny? Na pewno bandę first strike'ów. <laughs> To jest pewne. Yy, ale obok bandy first strike'ów my już musimy tutaj mieć paragony <clears throat> i inne wieże, więc no... Potrzebujemy dużo pieniędzy, orów. Chyba źle... Chyba... Co jest? Nie! Wróć! Spację kliknąłem, Boże, i od nowa. Nie. Nie. Nie, Maćku, nie.
Nie, Maćku, nie. Tu gdzieś te dwa mieliśmy sprzedać. Postawić jeden statek. Mhm. Dobra. Dobra. dwanaście siedemset, dwanaście siedemset, dwanaście siedemset, jedenaście dwieście. Ok. Czyli gdzieś tutaj postawimy sobie statek i będziemy mogli resztę sprzedać. Ok. <clears throat> Okej, okidoki. No to co, budujemy naszą flotę od nowa, tak? I broń Boże ręce od spacji. <laughs> Broń Boże ręce od spacji. Musimy mieć dużo pieniędzy zarobione i to jest nasz problem, ale mamy na to dwadzieścia tur, w zasadzie nie dwadzieścia, tylko powiedzmy tam siedemnaście, osiemnaście. Ale damy radę. Halo, halo, coś tu świeciło. Widziałem, że coś świeciło i tutaj coś świeciło. Dobra. Tu coś świeciło. Szukamy. Mekania celowo nie robię z tego jednego odcinka, który zrobię na speedzie. Chcę, żebyście wiedzieli, co ja dokładnie przeżywam, jeżeli chcę takie rzeczy robić, nie? Dobra. Żebyście wiedzieli, co w głowie chodzi, co człowiek musi pomyśleć, że to nie jest jakieś głupie napierdzielanie entera, tylko że trzeba tutaj troszkę rzeczy zaplanować, nie? Być troszkę dokładnym. Troszkę to jest czasem męczące. Natomiast po osiemdziesiątym levelu my to, co musimy jeszcze zrobić, moi kochani, dobra, zróbmy czwarty tier, sprzedajmy ten statek, bo on chyba tak troszeczkę był w złym miejscu. No halo. No jednak nie. No. Dobra, nie będziemy tak wciskać na pałę chyba, co? Problem jest taki, że ja muszę mieć już w tym momencie też dwa inne statki, nie? To jest troszeczkę problem. Więc muszę próbować tu wcisnąć ile się da.
Bo my musimy już odpalić piątotierowe inne statki, nie? Żeby szykować się do paragonu statkowego, nie? Więc tutaj pójdzie na pewno ten piracki, pięciotierowy statek, nie? Żeby on sobie już też popy jakieś nabijał, nie? I pójdzie gdzieś yy, ten destroyer, nie? No, okej. A reszta statków idzie na zarabianie. Hmm. Zobaczymy, ile ich w sumie będziemy mieli. To jest pierwszy etap, czyli odbudowanie naszej floty handlowej. Tu się schował jeden cwaniaczek. Tu już jest. Tu jest destroyer i nie wiem, czy tam pod destroyerem coś mi się jakiś cwaniak nie chowa. <laughs> No nie widać, nie widać. No dobra, załóżmy, że nie. Załóżmy, że nie, najwyżej na nim nie zarobimy, nie? Odbudowanie naszej floty handlowej to jest pierwsza podstawowa rzecz. dwadzieścia, okej. Elegancko. Mamy dwadzieścia zbufowane. No i bardzo dobrze. Teraz tak, tym statkom dodajemy tutaj grejpy, żeby one sobie też tam w razie co nam pomagały. Kilku statkom dodamy, jakby tu coś się działo, nie? Ten ma grejpy, ten jest zrobiony, temu też można grejpy dodać, bo ma dość dobry zasięg, temu też. Okej. Teraz co dalej? Mamy dwieście trzydzieści tysięcy. To jest dość dużo. dwieście trzydzieści tysięcy to jest dość dużo. Myślę, że spróbujemy zrobić lada chwila wciągarkę. Myślę, że spróbujemy lada chwila zrobić wciągarkę. Musimy ją zrobić, nie? Musimy ją zrobić wciągarkę. Jako że mamy statki, dobra, czyli powiedzmy, że czy to nam się łapie w zasięg, łapie. Hmm. Musimy wymyśleć wciągarkę. Mamy dwieście trzydzieści siedem tysięcy, więc mamy tyle, ile przydałoby się, żeby mieć dobrą wciągarkę, nie? No dobra, to budujemy sobie tak. Powiedzmy, że tutaj farma, powiedzmy, że tutaj farma. Jest dwa. Chcielibyśmy, ile chcielibyśmy wciągnąć? Nie wiem, co najmniej z pięć. Co najmniej z pięć, może sześć by się udało. Nie wiem tylko, czy to jest dobre miejsce, to co my robimy. Na takie rzeczy, bo tu jeszcze można wsadzić jedną. Tutaj można wsadzić może dwie. I teraz tak. Yy, hmm, ciężko będzie wciągnąć pięć.
Którą będziemy wciągać? Powiedzmy, że tą chatą byśmy wciągali. Dobra. A tu jeszcze jedno wejdzie nam jakieś. Tu nam wchodzi. I przesunąć to w bok. Dobra. No i pytanie, czy ta chata by nam, czy ta chata nam wciągnie tą odległą? Nie sądzę. Myślę, że to jest głupi pomysł. Że dużo lepiej byłoby to tu było zrobić, albo tu nawet jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Więcej byśmy wciągnęli. Ale załóżmy, że aż tyle na normalu pieniędzy nie będziemy potrzebować do wciągania. Załóżmy, nie? Załóżmy, że se wciągniemy po prostu troszkę. Hmm. Tu nie mam drugiej chaty jeszcze, nie? Więc przydałoby się, żeby jeszcze ta chata, co wciągnie, dawała boost tym stateczkom, nie? Dobra, tu jedna chata i tu druga chata, tak? I powiedzmy, ta chata wciąga. Ona nie wciągnie sześć, ona wciągnie pięć. Powiedzmy, że ta chata wciąga. Eee, a ta chata będzie boostowana. Mm, dobra. Dobra. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, dwa, cztery, dwa. Złapię sześć, złapię sześć, to dobrze. Cztery, dwa, cztery, dwa, cztery, dwa, cztery, dwa. Dobra, tu jest wszystko przygotowane do wciągnięcia. dwadzieścia pięć tysięcy. Czy gdzieś jeszcze tu coś wciśniemy? No szkoda, że tutaj nam nie wejdzie jeszcze jedna. Tu już za daleko będzie chyba. Chociaż może być za daleko. Ale dostawmy, dostawmy, ja wierzę, ja wierzę. Najwyżej się sprzeda. cztery, dwa, ja wierzę, ja wierzę, mm, ja wierzę. Mm. I teraz. Teraz bierzemy inżyniera, gdzieś tam sobie go postawimy z tyłu. Robimy mu overclocka, dobra. Ok, to możemy sprzedać. Hmm, tutaj postawimy bananę farmę na nowo, dobra. Czyli tutaj musimy na nowo postawić sobie chatę do rabatów. O. I żeby miała więcej pieniędzy, ten piąty tier i ten tier, żeby miał więcej pieniędzy. No i tutaj już dostawiamy sobie czwarty tier farmy. Pytanie, czy my przeżyjemy, mając takiego taxona, mając to, mając to. Hmm. I czy nie będziemy likować, nie? To jest też pytanie. I, i, co, ta, i co ten dziad tu robi? <laughs> I co ten sub tu robi? Jak to jest idealne miejsce jeszcze na stateczek, widzicie? Tu jest idealne miejsce jeszcze na pieniążki. Nawet mogą strzelać te pieniążki. No dobra, jedźmy osiemdziesiątą pierwszą turę. Jedźmy osiemdziesiątą pierwszą turę. Na razie mamy siedem dwadzieścia trzy. Dobra. Glaive Lord tam pałuje na górze. Dobrze, dobrze. Spowolnimy. Ile to jest? dwadzieścia pięć, dobra. I teraz robimy Energizer na tą chatę. Dzięki temu ona ma większy zasięg. Wciągareczka. Nie wciągnęło tamtej niestety. Niestety nie wciągnęło tamtej i czekamy na osiemdziesiątą trzecią turę. Czyli to możemy sprzedać. Będziemy się teraz rozstawiać już na spokojnie. Czekamy na osiemdziesiątą trzecią turę, żeby tutaj już zakończyć przygotowania nasze. Nie ma ciągle osiemdziesiątej trzeciej tury, widzicie? Jest, dobra. No okej. Dobra, co nam daje wciągarka? Wciągarka nam, moi kochani, daje to, że mm, zwolniło nam się miejsce i teraz ten budynek wart jest sto sześćdziesiąt pięć tysięcy, ale ma w sobie ileś tam farm, te wszystkie, które wciągnął, ma i zarabia pieniądze na nich, nie? I oprócz tego jest tutaj boostowany speedem. My, kurczę, mamy te cztery statki nieboostowane i chyba je już olejemy. Chyba je już olejemy, te cztery statki nieboostowane. Tak mi się wydaje, że je olejemy. Mm, tu mamy boost, e, więc tutaj musimy postawić, moi kochani, jak najszybciej. Mm, czy tu nam wejdą dwie farmy? Powinny, co? Jest. No.
Mm, tu powinniśmy jak najszybciej postawić bananę centralę. Dobra. Okej. O, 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 o. Przygotujmy sobie miejsce po prostu, nie? Przygotujmy sobie... O, mieści się tu, dobrze. Będziemy sobie później to po prostu klikać, nie? To, że nam się tam zmarnuje parę groszy, to tam pal to licho, nie? Ale chodzi o to, żebyśmy mogli to sobie mm, już klikać, nie? Dobra. A żeby budować markiety. Dobra. Yy, to remove. My dość szybko zarobimy na ten banana central. Tu się jeszcze nie zmieści. Trochę niechlujnie widzę, stawiam tę farmę. Myślę, że mogłem postawić jeszcze zdecydowanie więcej. Myślę, że możemy to też sprzedać. Bo my teraz jesteśmy na etapie żebractwo stosowane. Więc dla nas każda jedna farma wyżebrana gdzieś w jakimś miejscu to jest skarb, nie? Tu? Tu powinien nam się jeszcze jeden zmieścić, gdybym dobrze coś poustawiał, ale że mi się nie chce, to, to nie. Łaski bez. <laughs> Tu robimy bananę centrala. Dobra, czy my przeżyjemy osiemdziesiątą trzecią? Powinniśmy, więc jedziemy, moi kochani, jedziemy do banany centrala. Te banany tam pozostałe, co się robią. Oczywiście zamiast marketów moglibyśmy robić yy, farmy cztery dwa zero, nie? Byłyby dużo bardziej opłacalne, ale no też to nie jest heroik, my jesteśmy trochę leniwi, więc, więc nie jest to dla nas jakiś super tam czat, nie? Możemy sobie podkręcić tą bananę farmę. W sumie teraz mamy już bananę centrala, to możemy ją sobie boostować. Możemy sobie boostować wciągareczkę, też by wypadałoby policzyć, co bardziej dla nas będzie opłacalne do wciągania. Mhm. I teraz wszędzie, gdzie się da, budujemy. A pamiętamy tylko, żeby z banany centrala i z tej chatki odbierać skrzyneczki, nie? I patrzymy na czas, ale tam nic się nie powinno do setnej rundy złego wydarzyć.
Cały czas jest te siedem sekund. My musimy do dziewięćdziesiątej rundy wszystko postawić. To jest dla nas najważniejsze. Cały czas siedem dwadzieścia trzy. Dobrze, dobrze. Oho, czas nam spierdziela. Sekunda, dwie, trzy. Aj, dobra, trzy sekundy nam uciekły. Tu jesteśmy w stanie to też nadgonić. Ja już nie robię mm, powtórek, bo wiem, że już żeśmy dali dupska trochę z tym czasem. Więc yy, i tak, i tak będę robił drugi run, żeby te, te dziesięć sekund wyeliminować, więc czy wyeliminuję siedem czy dziesięć, to jest to dla mnie bez znaczenia. Nie? To jest to dla mnie bez znaczenia. Dobra, czy gdzieś jeszcze żeśmy nie postawili farmy? Wszędzie? Tu jeszcze jedna się ukryła. Tak jak mówię, banany cztery dwa zero, mm, troszkę więcej by nam dały pieniążków, ale my nie chcemy się w to bawić, nie? Nie chcemy się w to bawić. No dobra, zbieramy pieniądze. Mamy kupę czasu na to. Możemy jeszcze pomyśleć o tym, żeby tutaj na przykład sobie Master Bombera postawić. Tu, żeby sobie tutaj dostawić co na przykład? Coś tam, co będzie biło damage, nie? Coś tam, co będzie biło damage na górze. Na przykład ten tak shooter byłby tam lepszy, nie? Żeby tam go postawić z przodu gdzieś na górze. osiemnaście sekund, ale żeśmy czasu natracili tutaj na tych falach. Musimy wymyśleć przy powtórce przed dziewięćdziesiątą jakiś lepsiejszy damage, nie? Jakiś taki lepsiejszy damage wysępić przed dziewięćdziesiątą. I to taki grubo lepsiejszy. I to taki grubo lepsiejszy damage. Bo tutaj mamy duże, duże straty. No nic, jako już mówiłem, nie będziemy tutaj poprawiać, więc co się wydarzy, to się wydarzy. Ja wiem, gdzie mam braki. Mam ponotowane, więc sobie drugi raz zrobię. No i zobaczymy w ogóle na koniec, jak nam z tego czasu wyjdzie. No, ile będziemy musieli dorobić, nie? Teraz sobie zbufujmy tutaj to. O, tutaj farma się schowała, widzicie? <laughs> Co nikt nic nie mówi. Co nikt nic nie mówi. Odejmiemy sobie te czasy, bo jesteśmy w stanie na zerówce dojechać do końca, nie? Więc osiemnaście sekund na pewno jesteśmy w stanie ukraść i boss osiemdziesiąt to jest też trochę, co nam uciekło, nie? Boss osiemdziesiąt to jest też, co trochę nam uciekło. Niestety. Kolejne pięć sekund. No tamten Glaive Lord stoi i nie bardzo robi robotę. Może by wypadało zrobić szybciej ten paragon statkowy. dwadzieścia trzy sekundy. Znaczy paragon statkowy będę robił w dziewięćdziesiątej, powiedzmy tam ósmej.
Na pewno można by tam było ekipę jakichś ninjów zbudować, żeby porządziła. No te dwadzieścia sekund, tak jak mówię, jesteśmy w stanie ukraść spokojnie. I to tak na lajcie. dziewięćdziesiąt siedem. Znowu trzy sekundy gdzieś nam uciekły. Kolejne trzy sekundy. No to jest wszystko wina tego, że nie mamy jakiejś potężnej jednostki, nie? Zobaczcie, nagle czterdzieści sekund urosło. <laughs> Ale nie chcę już, tak jak mówię, przedłużać, tu dziesięć odcinków jeszcze tworzyć. Chodzi o to, że początek, widzieliście ideę, poznaliście, wiecie jak to się robi, przerywa, cofa, resetuje i tak dalej. Yy, dziewięćdziesiąta dziewiąta, home i widzimy się w kolejnym odcinku. Przedostatnim, mam nadzieję. Także do zobaczyska, siemandero i pa pa!